Jeden prawo okno.
Co dajesz, Pago?
CT.
CT.
Ja dam.
Łącznika.
To ja dam.
No przecież kurwa, co?
Chyba też chłopakę.
No co?
Ja byłam na weaponsach teraz.
W dupie byłaś nie na weaponsach.
Izak! Izak, ale
Piotrek do kobiety, tak?
No.
To było tak żartem. I uraziłem to, przepraszam, ale nie no, widziałem Lindsay, jak biegła nad elektrykiem.
Unsub, unsub.
No bo ja też widziałem, jak ktoś biegnie nad elektrykiem, tylko nie widziałem koloru.
No to właśnie widać było brązową dupę.
No to jakby.
No. No to jest jedna brązowa
Co powiesz na to, słuchaj, jak widziałem twoją dupę na elektryku?
To może...
Co ty na to?
No.
Cześć Bynie! Wraz z ekipą oraz stroną Keydrop zorganizowaliśmy świąteczny konkurs na M9 Bayonet Lore oraz 14 innych kos. Śledź wszystkie kanały oraz wykonuj zadania, aby zdobyć główną nagrodę. Po więcej informacji zapraszam Was do opisu. Powodzenia!
Sprawdź nowy event świąteczny na stronie. Odbieraj codzienny skin z kalendarza adwentowego. Otwieraj skrzynki i zgarnij super drop. Pnij się w rankingu i zgarniaj nagrody. Ulepszaj swoje skiny i pomnóż ich wartość. Kliknij pierwszy link w opisie i odbierz prezent od Mikołaja szybciej w tym roku.
Weszło.
To wiecie na B w takim razie, co? Ja mu dam flasha, a wy ty wejdziesz
No jakby Pago tak nie trafił, to zaraz byś się do niego przejebał pewnie.
No bo Pago nigdy nie trafia.
No. Pan idealny, kurwa.
Ale weź coś odpierdolę ode mnie,
Ściana.
Nie wiem. Nie, bo serio, już mnie wkurwiasz tym gadaniem, to ja nie wiem.
Teraz cię ten.
No teraz mnie wkurwiłeś, to prawda, no nie wiem.
Chuja wziąłem.
Tak kończą frajerzy. O kurwa! Przepraszam, miałem nie kląć dzisiaj, ale przecież... Stary, jak się zdziwiłem, nie? Czy on pode mną strzelał?
Nie wiem, dopiero wylądowałem. Pod tobą? Pomóc ci?
No mógłbyś.
Dół podbiegł mi.
No.
Nie widzę go.
Co? Co jest? Co dał?
Jeden flash.
Ej, co? Ale w ogóle gościu co rozdał, ty? Nie, gość ma 6000 godzin, ale ja pierdzielę.
Legenda głosi, że się da zabić.
Jestem z tobą. Na mój kontakt wyjdź ze smoka.
Kanapka doruchała, kanapka.
No nie, dobra, to nie jest.
Nie ma gdzie tam
Ładna idzie, kąśliwa.
Kurwa, minie mnie.
Nie no, ja nie wiem, co to za piłka, jaki farfocel!
Kąśliwa, kąśliwa.
Ja pierdzielę, no zajebiście.
Spadający, to jest tak zwany spadający liść.
Nie, no nie wiem. Nie wiem, co miałem zrobić w tej sytuacji kompletnie. Bach, nie?
Tukę.
Saju, otwórz długie się w solu lewo rondo.
Sekundę, idę.
No flashuję lewo rondo.
Będę platał w smoku.
Patrz Wenta sobie też.
Ciemnia leży.
Pięknie.
Rampa do długich.
Rampa.
Rampa jeszcze.
Wyleciał mi z rampy.
I Feniks plecy, dwóch macie.
I Feniks, tak.
Jeden ma 0.
Długie 18 HP.
Dwóch ma 0.
18 HP ostatni.
Nice. Ten cover jak zakręci.
Dobrze, jeśli.
Tu
Ej, chodź piąteczkę przybiję. Od zera do bohatera, uratowałem Emeritus Banditos.
Ah, non mi fa muovere, fanculo.
A vaffanculo!
3-0, zrozumiano.
Jaki MacGyver wjechał! O cież kurde blade, zabiłem ich.
Siądę za kółkiem.
Dobra, lecimy.
Nie, nie ten przycisk!
Gdzie? Góra?
Co ja robię, Leszek? To jest hit. To jest hit, co ja zrobiłem teraz w ogóle. <laughs> Ja pierdzielę. Dwóch gości mi dojeżdżało, postawiłem trofi niechcący, wróciłem ogłuszający, uciekłem. I goście na tym ogłuszającym skasowani śrubokrętem.